Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku z Call of Dragons. Mam nadzieję, że się cieszycie, że będzie jednak po polsku, jakoś tak wyszło. Może nie będę się tutaj za bardzo tłumaczył i przejdźmy dzisiaj do tego, co chcemy omawiać, czyli Smoczy Szlak. Takie dwa mieczyki skrzyżowane ze sobą pod U na klawiaturze. Coś, co ma 80 głównych leveli i jakieś tam pomniejsze, poboczne, gdzieś tutaj wcześniej były. O, na jedną gwiazdkę te dają nam 3 gwiazdki. Zacznijmy od tego, po co w ogóle to robić. Za przejście jakiegokolwiek poziomu, który ma 3 gwiazdki, za zdobycie jakiejkolwiek gwiazdki na takim poziomie, dostajemy bonusy. I to jest bonus do expa na godzinę, do żetonów na godzinę i do prestiżu na godzinę. I wszystko tutaj, co już mamy zebrane, jest po prostu po prawej do góry. Nasza taka farma. I teraz za każdym razem, kiedy zdobywam kolejny poziom gdziekolwiek tutaj, to coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej zdobywam i potem mogę sobie odbierać co jakiś czas tutaj po prostu z tego koszyczka i dzięki temu mogę sobie kupować tokeny chociażby bohaterów, bądź tutaj ewentualnie jakieś przyspieszacze, czy czasami jakieś surowce, ale jednak głównie robimy to, żeby mieć legendarnego bohatera jak najwyżej, bo tak naprawdę możemy tutaj 3 fragmenty dziennie łapać, a jest to naprawdę dużo, bo co parę dni możemy sobie jakiś skill podciągnąć na legendarnym bohaterze, czyli tak naprawdę jeden bohater jest robiony za darmo. Okej, no dobra, no to teraz tak. Po co są jeszcze poboczne levele? Poboczne levele to jest dla Was taka szybka nagroda. Tutaj można kilka tysięcy tych punktów dostać, więc tak naprawdę jak zrobicie 3 takie poboczne, to już można sobie tutaj chociażby w tym miejscu było kupić kolejną, po prostu kolejny żeton. Tam było praktycznie 20 tysięcy. Tutaj jest mniej, a nie, w sumie to jest 7200, o, no to też można było kupić sobie za to tutaj po 6600, więc zapewniają nam naprawdę taki duży strzał dodatkowych coinów i takie rzeczy jak kluczyki na przykład. Tutaj widzicie, są kluczyki i one też się bardzo przydają. Te akurat levele to jest taka jednorazowa fajna nagroda i nie dają nam żadnej premii tutaj stałej. Nic na stałe nie dostajemy, ale jako takie jednostrzałowe są bardzo fajne. No i nie wymagają od nas żadnych jednostek, bo tam się dostaje takie jednostki po prostu na ten jeden level. A tutaj mamy coś takiego jeszcze, że oprócz tego, że dostajemy pasywne bonusy, to za pierwsze przejście dostaje się też całkiem sporą ilość chociażby żetonów. I expa, i prestiżu. Prestiż jest tak dużo go pompuje, po prostu tak dużo dostaje z tego, że nie ma z tym najmniejszego problemu po prostu. Co tutaj powinniście robić z tą ścieżką? Powinniście po prostu jak najdalej dojść i w momencie, kiedy się zatrzymacie, kiedy już dalej nie dacie rady, to potem te wszystkie levele, które nie były na fulla, próbować na 3 gwiazdki robić. I dalej, i dalej, i dalej. Tutaj możemy sobie spróbować dzisiaj. Może akurat, bo dawno nie grałem w sumie, może akurat na tyle już mi się wzmocniły jednostki, że coś z tego będzie, chociaż szczerze wątpię, ale spróbujmy. Czy tutaj damy radę coś uklecić. To jest po prostu z waszych jednostek złożona armia, która ma po prostu w jakiś sposób pokonać armię przeciwnika.
Show yourself and face
I albo robimy to, wiecie, na jakieś tam wymęczenie, na jakąś taktykę, albo po prostu walimy wszystkim, co mamy przed siebie i koniec, nie?
Oh, a butterfly.
Więc trzeba też właśnie, jeśli chcecie więcej gwiazdek, no to tutaj zawsze będzie też napisane, co trzeba zrobić na to, żeby te więcej gwiazdek jednak było.
Shall we take Ringo? Where are we marching to?
Wszystkie jednostki tutaj coś swojego robią, co im każecie, ale właśnie. Mikrozarządzanie to jest tutaj klucz jednak do zwycięstwa, także i trzeba walić różne umiejętności i poruszać się jednocześnie kilkoma składami na raz, bo jak się okazuje, jak nie przypilnujecie jakiejś jednostki, to nagle sobie nie żyje.
Is Ringo the same? Suppose that something must redouble my effort.
Dokładnie tak było przed chwilą. Także polecam gorąco pobawić się w taką no, przygodę małą, bo i właśnie dostajecie strasznie dużo bonusów i też jest to całkiem przyjemne, szczerze. Chociaż niekiedy bijecie się na dwa drewniaki na raz, które mają mega dużo HP i się leczą jeszcze i macie do tego timer. Tutaj macie zawsze napisane, że powinniście pokonać wszystkich przeciwników, ukończyć w jakimś czasie i no na przykład albo właśnie nie może połowa waszych jednostek umrzeć, albo wszyscy bohaterowie muszą przeżyć. Także im potem lepiej wam to wyjdzie, tym więcej tych gwiazdek dostaniecie i tym większa będzie ta premia pasywna, po prostu premia pasywna do tych wszystkich rzeczy tam wymienionych wcześniej. Ale oczywiście, jeśli wam uda się tylko na jedną gwiazdkę, to i tak dobrze, bo przejdziecie dalej. No tutaj chyba damy radę na tą jedną gwiazdkę i nie więcej. No trudno, ale okej. Na tą jedną gwiazdkę też będzie dobrze. Za jedną gwiazdkę jest najwięcej, za drugą jest troszkę mniej i za trzecią jest najmniej. Więc takie maksowanie potem, no nie daje nam każda gwiazdka tyle samo, ale te maksowanie jest jednak ważne, żeby faktycznie wyciągnąć z tego jak najwięcej, żeby codziennie móc te trzy fragmenty złapać.
Nie przewalajcie za szybko tych punktów, które dostaniecie z takich leveli, że na strzała dostajecie dużo punktów, tam po właśnie 7000 chociażby, bo pasywnie na tą chwilę, mając już ten 70 któryś level, dalej nie jestem w stanie 3 fragmentów każdego dnia brać. Tak, nie jestem w stanie. Dopiero tutaj jak przeszedłem ten level, to no, jeszcze mi troszkę brakuje. Jest coś takiego jak też Quick Loot i ten Quick Loot można raz dziennie sobie zebrać za darmo i najlepiej to zrobić w momencie, kiedy już przejdziecie jak najdalej byliście w stanie, bo to jest loot z 120 minut, ale waszego nie czasu przeszłego, tylko tego jakbyście kolejne 120 minut grali. Czyli po prostu od tego momentu, kiedy klikacie, to liczy wam tak jakbyście kolejne 120 minut. A więc jeśli dochodzicie do jak najlepszego momentu, gdzie wam się udało, no to z tego najlepszego momentu będzie wam liczyć, więc na sam koniec najlepiej to klikać, nie na początku. I w ten sposób po prostu jak najdalej, jak najdalej przechodzimy i zdobywamy. No tutaj nie tylko właśnie te fragmenty wam pomogą, ale też często będą kluczyki właśnie chociażby do artefaktów, czy jak tam wcześniej mieliśmy jakieś poboczne były kluczyki, o tutaj na przykład, do skrzynek, z których po prostu mogą być legendarni bohaterowie, więc też to jest fajne. No oczywiście ten exp, no do czego nam się przydaje? Do levelowania bohaterów, co też jest ważne, no bo im wyższy poziom bohatera, tym więcej pasywnych tutaj premii może wskoczyć mu w drzewko, więc dzięki temu możemy wzmocnić swoją armię i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę, żeby jak najdalej dojść w tej ścieżce, to trzeba i mieć lepszych bohaterów i po prostu jak najwyższe jednostki. To wszystko ma wpływ. Wiem, że jak przeskoczyłem po prostu na czwarty tier jednostek, to nagle po prostu kilka leveli tak o, przeszedłem bez żadnego spinania się, bez żadnego unikania jednostkami, bez żadnego mikrozarządzania, po prostu przeszli jak przecinak przez to. Dlatego, że po prostu tak duży buff dostałem do damage'a, że poszło to jak masełko. Tutaj akurat widzę, że się skończyły badania. Taka kolejna porada. Pamiętajcie zawsze, żeby coś tutaj leciało, bo jeśli nic nie leci, to tracicie czas po prostu. Ach, tutaj wszystko jest takie po 6 godzin. No dobra, niech będzie to. Więc cały czas zawsze coś powinno lecieć tutaj i badania, i budynki, i polityka. Zobaczcie, mam 6,6 miliona. To się głównie dostaje właśnie z tej ścieżki, ale też można z tych akolitów przy behemotach. Ale po co mi więcej? 6,6 miliona, gdzie tutaj za 8 tysięcy coś kosztuje. Tutaj zobaczmy na najwyższym poziomie 42, 94 tysiące. Co to w ogóle są za wartości? 74.
10 tysięcy. Tutaj na tych barykadach coś więcej było, 60 tysięcy, o kurde. Także to, co mam już tutaj, to mi spokojnie starczy, żeby tak naprawdę całe już drzewko polityki wykończyć. I właśnie dzięki temu, że robimy tą ścieżkę smoka, możemy tak wiele osiągnąć. A bohater, który tutaj jest zrobiony, no to jest w tym momencie drugi bohater, nie, w sumie pierwszy. Ma najwięcej mocy, tylko drugi level po prostu. Tak. Chociaż, a nie, jeszcze tutaj ma 128. Widzicie, bo skille strasznie dużo dają. No dobra, no ale jest tutaj w topce moich bohaterów pod względem mocy i ma, no, jak na legendarnego bohatera, to dość wysoko te skille. Gdzie tutaj, no to tak już dobrze nie wygląda. 3, 2, 2, 4, 3, 1. No jest troszkę wyżej, a ci bohaterowie lecieli już parę razy mi ze skrzynek. Także wiecie, to nie jest tak. A pierwszy level tutaj się dostaje akurat, wiecie, za friko, także. Dobra, no to co? Chyba by było dzisiaj na tyle. Także gorąco Wam polecam, żeby zająć się tym szlakiem smoka, bo naprawdę jest tego warty. I pamiętajcie o tym, żeby codziennie, dobra, może nie codziennie, ale przy każdym upgrade'zie waszych jednostek czy bohaterów, żeby sprawdzać, czy jesteście w stanie dojść dalej, bo wam może naprawdę to dużo zmienić. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku bądź live na Twitchu, do którego link macie poniżej.